Ciepło na sercu u ciebie było, kiedy mogłaś e, powrócić do telewizji publicznej?
Wiesz co, bardzo dla mnie przejmującym momentem było nasze wyjście na scenę po tej muzyce, która była puszczona, e, a po nocy przychodzi dzień i, i myślę, że to było bardzo znaczące i, i takie naprawdę dające nadziele, nadzieję i był to jakiś taki podniosły, niezwykle wzruszający moment.
Przychodząc do telewizji publicznej, widzisz tą właśnie tą różnicę e, tych ośmiu lat, wiadomo, jak była telewizja publiczna komentowana. Czy, czy ta zmiana jest już widoczna?
Znaczy wiesz co, no na pewno jest tak, że, mm, że nie ma niepotrzebnego zaszczuwania, szczególnie w serwisach informacyjnych. Um, to tyle, a jeżeli chodzi o um, programy rozrywkowe, wiesz, no jakby ja pracowałam wcześniej z tymi samymi produkcjami, z którymi teraz i z tymi samymi ludźmi, których teraz um, widzę i witamy się wszyscy bardzo serdecznie, bo my się wszyscy bardzo lubiliśmy i bardzo lubimy, więc cieszę się, że mogę znowu tych ludzi widzieć i z, i z nimi pracować. I, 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 i tyle, no, kocham swoją pracę i cieszę się po prostu, że mogę ją wykonywać.
Nowością jesieni telewizji publicznej będzie Cudowne lata. Możemy porównać ten program troszeczkę do Kocham Cię Polsko?
Trochę możemy, trochę podobna formuła, ale inne kategorie, inaczej goście rozłożeni, że tak powiem.
No właśnie, czego widz może się...
Jest na pewno podobna energia.
Czego widz właśnie może się spodziewać, zasiadając w niedzielę na kanapie i odpalając twój program?
Może się spodziewać um, przeżycia wspaniałych chwil, zrelaksowania, uśmiechu, radości, trochę też czasem wzruszenia. Na pewno nikt nie będzie żałował, że przeżył z nami tę godzinkę raz w tygodniu.
Michał Wiśniewski ostatnio w rozmowie z, z nami wspomniał właśnie z tobą, że był w programie i bardzo pozytywnie oceniał twoją takie zaangażowanie w ten program.
O, to kochany, no, no dziękuję. Rzeczywiście Michał był i, i e, zobaczycie go Państwo już w, w jednym z pierwszych odcinków. E, nawet razem zaśpiewaliśmy. <laughs> Tak zdradzę. E, no super, bardzo też się cieszę, że Michał był i, i fajną energię wprowadził również.
Powrót do starego domu to oznacza także, że możemy cię zobaczyć w, w serialu M jak Miłość?
Nie rozmawiałam na ten temat z producentami, mimo że akurat chwilkę rozmawialiśmy podczas ramówki, ale nie rozpoczęliśmy tego tematu. To jest chyba tak, że oni mają swoje wątki. Ja też jakoś nie pytam o to. Każdy po prostu póki co idzie swoją drogą i, i tyle.
A twój taki cudowny czas w swoim życiu, to jaki byś, wspomnie, wracając do wspomnienia, jaki to był taki etap w twoim życiu?
Hmm, no właśnie to jest z jednej strony tak, że każdy etap naszego życia jest cudowny, bo każdy jest dla nas przepięknym doświadczeniem. Są oczywiście lata trudniejsze, lata łatwiejsze, lata bardziej emocjonujące. No na pewno wszyscy chyba tak mamy, że bardzo emocjonująco, znaczy bardzo pamiętamy te momenty, kiedy zmienialiśmy szkołę, kiedy poszliśmy na studia, czyli tak wyrwaliśmy się spod skrzydeł rodziców, te wszystkie zmiany, emocje, pierwsze miłości. To jest zawsze dla nas takie bardzo pamiętne i coś, co, co tak nam głęboko w serduchu gdzieś tam siedzi. I jak wspominamy, no to chyba wracamy do tamtych momentów. Natomiast ja teraz mam tak cudowną rodzinę i, i cieszę się, że mogę spełniać swoją pasję, że z tej pasji mogę żyć, że, e, że robię, robię to, co kocham i, i to też są dla mnie cudowne lata.